Maj, młody maj, gdy kasztany kwitną, kocham ten kraj. Maj, młody maj, gdy kasztany kwitną, wierzę w ten kraj, wierzę w ten kraj.
Maj to miesiąc wypełniony ważnymi świętami i rocznicami jak chyba żaden inny. Pierwszego maja obchodzimy Święto Pracy oraz dwudziestą pierwszą rocznicę wstąpienia Polski do Unii Europejskiej. Drugiego maja był Świętem Flagi. Trzeciego maja świętowaliśmy dwieście trzydziestą czwartą rocznicę uchwalenia Konstytucji trzeciego maja. Ósmego maja przypadła osiemdziesiąta rocznica zakończenia drugiej wojny światowej w Europie.
Aby uczcić pracę, ustalono, że dzień pierwszego maja będzie Międzynarodowym Świętem Pracy, inaczej Międzynarodowym Dniem Solidarności Ludzi Pracy. Święto Pracy zostało ustanowione, aby upamiętnić protest robotników z Chicago, którzy domagali się godnych warunków życia. Dawniej ludzie pracowali bardzo ciężko. Pracownicy zarabiali bardzo mało i musieli wykonywać pracę nawet do dwunastu godzin dziennie. Pierwszego maja tysiąc osiemset osiemdziesiątego szóstego roku w Chicago rozpoczęła się demonstracja, której głównym celem było wywalczenie ośmiogodzinnego dnia pracy. Od tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego roku Święto Pracy jest obchodzone na całym świecie. Dziś Święto Pracy nie jest już tylko świętem robotników. Ma podkreślać rolę pracy w życiu człowieka. To też okazja do zastanowienia się nad problematyką niskich płac oraz nierówności na rynku pracy. Niestety nawet dzisiaj w niektórych krajach ludzie pracują za stawki niewystarczające na zaspokojenie podstawowych potrzeb. UNICEF i inne organizacje zajmujące się ochroną praw dziecka są zaniepokojone wysoką liczbą dzieci zmuszonych do pracy. Obecnie około sto pięćdziesiąt milionów dzieci musi pracować, żeby przyczynić się do utrzymania swojej rodziny. Dotyczy to w tej chwili prawie dziesięć procent wszystkich dzieci na świecie. Wie-, najwięcej dzieci pracuje w Afryce i Azji.
Pierwszego maja świętujemy też rocznicę przystąpienia Polski do Unii Europejskiej, o co nasz kraj zabiegał przez wiele lat. dwadzieścia jeden lat temu, pierwszego maja dwa tysiące czwartego roku, nastąpiło oficjalnie włączenie Polski do struktur Unii Europejskiej. Warto rozejrzeć się dookoła, za unijne środki powstają szkoły, boiska, place zabaw, drogi i zakłady pracy.
Drugiego maja jest Dniem Flagi Rzeczpospolitej Polskiej. Jest to młode święto. Zostało ustanowione w dwa tysiące czwartym roku. Święto to ma popularyzować wiedzę o polskich symbolach narodowych oraz uczyć do nich szacunku. Flaga Polski ma pro-, jest prostokątem o proporcjach pięć do osiem. Barwami Rzeczpospolitej Polskiej są kolory biały i czerwony. Kolor biały symbolizuje czystość i prawość, czerwony zaś odwagę i waleczność. Wielu ludzi wywiesza flagę na swoich domach, aby wyrazić swoje patriotyczne uczucia. Data drugiego maja na święto flagi nie została wybrana przypadkowo. Właśnie tego dnia w dwa tysiące, w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku żołnierze polscy zawiesili biało-czerwoną flagę na kolumnie zwycięstwa w Berlinie.
Ostatni dzień majówki to święto narodowe trzeciego maja. Ustanowiono je na pamiątkę uchwalenia pierwszej polskiej konstytucji. Konstytucja, a co to takiego? Konstytucja to najważniejszy dokument w państwie. Zawiera prawa i obowiązki obywateli. Mówi o tym, kto ma rządzić i jak ma rządzić w państwie. Określa jego ustrój. Czy Polsce była potrzebna konstytucja? Tak, była bardzo potrzebna. Konstytucja była ratunkiem dla Rzeczypospolitej oraz stwarzała prawne podstawy do przekształcenia ją w państwo silne i nowoczesne. W osiemnastym wieku państwo polskie przeżywało potężny kryzys. Władza króla była bardzo słaba. Szlachta bardziej ceniła sobie wolność własną i majątek niż dobro ojczyzny. Sytuację tę wykorzystali so- sąsiedzi Polski. Polska straciła część swoich ziem na rzecz Rosji, Prus i Austrii w pierwszym rozbiorze Polski w tysiąc siedemset siedemdziesiątym drugim roku.
Na szczęście w Polsce znaleźli się ludzie, którzy dostrzegali zło w kraju i grożące niebezpieczeństwo utraty niepodległości. Byli to Hugo Kołłątaj, Stanisław Staszic, Ignacy Potocki, Stanisław Małachowski oraz wielu innych. Między innymi oni byli twórcami konstytucji, która przeszła do historii pod nazwą Konstytucja trzeciego maja. Była to konstytucja postępowa, jak na owe czasy. Pierwsza w Europie i druga na świecie.
Był rok tysiąc siedemset dziewięćdziesiąty pierwszy. Wokół Zamku Królewskiego w Warszawie zebrały się tłumy ludzi. Wszyscy chcieli wiedzieć, co dzieje się w sali sejmowej. Sejm obradował już cztery lata. Posłowie kochający ojczyznę dążyli do zmian, które uratowałyby nasz kraj przed upadkiem i utratą wolności. Do tego potrzebna była dobra i mądra konstytucja. Na mocy Konstytucji trzeciego maja w Rzeczypospolitej zniesiono wolną elekcję. Odtąd, tro-, odtąd tron królewski miał być dziedziczny. Na Sejmie Walnym przestało obowiązywać liberum veto, co ograniczyło wpływy magnatów i obcych mocarstw. Konstytucja trzeciego maja obowiązywała tylko przez rok. Mimo ciężkiej sytuacji państwa i następnych rozbiorów, pamięć o konstytucji przez kolejne pokolenia pomogła podtrzymać polskie dążenia do niepodległości.
Minęło wiele lat. Polska po stu dwudziestu trzech latach niewoli odzyskała niepodległość. Lecz niestety nie na długo. pierwszego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku wybuchła druga wojna światowa. Wojna rozpętana przez Adolfa Hitlera i Józefa Stalina. Była to długa i krwawa wojna. Czasem mogło się wydawać, że ta wojna już nigdy się nie skończy. trzydziestego kwietnia tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku Hitler popełnił samobójstwo. Z nocy z ósmego na dziewiątego maja tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku reprezentanci Stanów Zjednoczonych, Wielkiej Brytanii, Francji i Związku Sowieckiego wesz-, weszli na salę wypełnioną dziennikarzami z całego świata i wojskowymi. Po chwili wprowadzono przedstawicieli Niemiec. Bezwarunkowa kapitulacja Niemiec została podpisana. Druga wojna światowa w Europie dobiegła końca.
Mamy nadzieję, że przybliżyliśmy Wam najważniejsze święta majowe i będziecie pamiętać o nich już zawsze. Bądźcie dumni ze swojej historii i dokonań naszych przodków. Pamiętajcie o tym, że jesteście Polakami.
To jest koniec tego meczu i znów historia rodzi się na naszych oczach.
Jeszcze trzydzieści metrów, wyskakuje wręcz z wiązań z butów Justyna Kowalczyk jest mistrzynią olimpijską!
Już ostatnie sekundy! Zwycięstwo! Polska wygrywa dwadzieścia siedem do dwudziestu sześciu z Danią i wielka radość, szaleństwo na trybunach.
Kamil Stoch, jedynka! Jest złoto! Tutaj Val di Fiemme po tylu latach.
To ręka w górze. Polska zdobywa puchar imienia Ove Fundina na własność.
Przyszłość Polski zależy od was. I musi od was zależeć. To jest nasza ojczyzna. To jest nasze być i nasze mieć. I nikt nie może pozbawić nas prawa, ażeby przyszłość tego naszego być i mieć.